Mam tu przed sobą blender, model H D szesnaście siedemdziesiąt sześć Philipsa. Jest to blender o mocy osiemset watów. Blender składa się z włącznika, silnika, części zwalniającej. Na wyposażeniu tego modelu mamy pojemnik rozdrabniacza, część tnącą rozdrabniacza, pokrywę rozdrabniacza, dodatkowo część łącząca z częścią tnącą, łącznik do trzepaczki, trzepaczkę i bardzo elegancki dzbanek. Blenderem tym praktycznie możemy zrobić podstawowe wszystkie y, dania w kuchni. Poprzez, y, możemy się posłużyć do rozdrabniania, siekania, y, robienia koktajlów, robienia past i wielu, wielu innych rzeczy. W dniu dzisiejszym zrobimy sobie pastę z tuńczyka. W tym celu y, posłużę się tutaj. Podstawowym produktem jest, są kawałki tuńczyka. Wrzucimy to do pojemnika części tnącej. Dodam do tego masło. Połączę to z pokrywą części tnącej. Bardzo elegancko, bardzo spokojnie się łączy. I miksujemy. Chciałbym tutaj zwrócić uwagę na bardzo fajny włącznik o płynny, płynnej regulacji. Im mocniej wciskamy, tym mocniej pracuje silnik. Zajrzymy do środka. Bardzo elegancko nam się to zmiksowało. Dodam do tego jajka. Jajka są ugotowane na twardo. Nie ma problemu z załączaniem. Zamieszamy może te jajeczka.
Praktycznie już jest gotowe. Jeszcze może raz powtórzę tą czynność, żeby wszystko dobrze się wymieszało. Użyłem tej plastikowej łyżeczki, żeby nie porysować pojemnika. Tak, prawie już jest gotowe. Dodam do tego do smaku sól, pieprz. Pieprz może być czarna, może być biała, może być no jaką ktokolwiek preferuje. No i nasza pasta już jest gotowa. Możemy ją teraz podać i, i, i zjeść. Życzę smacznego. Myślę, że taką potrawę przyrządzić może każdy.